W T-Mobile gwarantujemy jakość i wiarygodność usług. Dlatego wraz z Alior Bankiem stworzyliśmy T-Mobile Usługi Bankowe dla wszystkich, którzy cenią mobilność i wygodę. To najlepsza bankowość internetowa, wielokrotnie nagradzana i uznana przez ekspertów za przełomowe rozwiązanie w bankowości na świecie. Konto w T-Mobile Usługi Bankowe jest darmowe dla wszystkich i założysz je w 5 minut przez internet. Możesz otworzyć je również w dowolnym sklepie T-Mobile. Jeśli jesteś klientem naszej sieci, dostajesz dodatkowe korzyści. Na przykład limit odnawialny w koncie dla abonentów bez dodatkowych formalności. Już dziś oferujemy Ci szeroki zakres usług bankowych. Dostajesz plastikową kartę debetową lub wgrywasz wirtualną kartę NFC do aplikacji mywallet na smartfonie. Możesz zrobić to od ręki podczas zakładania konta w sklepie T-Mobile. Mamy dla Ciebie konto oszczędnościowe, pożyczki gotówkowe oraz kartę kredytową plastikową lub kartę NFC wgraną do telefonu z mywallet. Już dziś automatycznie zasilisz konto T-Mobile na kartę Mix lub Heya i dostaniesz bonusowe doładowanie, a wkrótce również zobaczysz i wygodnie opłacisz faktury za abonament. Operacje na swoim koncie bankowym wykonasz wygodnie i bezpiecznie gdziekolwiek jesteś, dzięki bankowości internetowej i aplikacji mobilnej dla systemów Android, iOS oraz Windows Phone. W aplikacji wykonasz przelew natychmiastowy, sprawdzisz saldo i historię transakcji, założysz lokatę i opłacisz rachunek po jego sfotografowaniu. Pieniądze z T-Mobile konta wypłacisz bez żadnych prowizji ze wszystkich bankomatów w Polsce i na świecie, a także w placówkach T-Mobile usługi bankowe. Wszystkie wnioski złożysz bez wychodzenia z domu, łącząc się z wirtualnym oddziałem lub korzystając z bankowości internetowej. Już dziś przyjdź do sklepu T-Mobile albo odwiedź stronę www.tmobilebankowe.pl i ciesz się nowoczesną, internetową bankowością z kontem za bezwarunkowe 0 zł.